Tak nietypowo dzisiaj. Jest teraz tutaj godzina 9:37, więc w Polsce jest godzina 10:37 teraz. Jest dzisiaj środa, a ja nagrywam ten materiał na czwartek. W związku z czym, żeby wszystkiego stało się zadość, to trzeba zacząć tak jak zwykle i powiedzieć dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Trochę chyba wyglądam jak Ernest Hemingway w tym kapeluszu, ale czasami trzeba coś zmienić. Koszula jest z krótkim rękawem. Za mną Ocean Atlantycki. Dzisiaj pogoda jest taka sobie, to znaczy mocno zachmurzone niebo, wzburzony ocean, ale nikomu to nie przeszkadza, żeby dobrze spędzić ten dzień, bo przecież to jest całkowicie poza strefą naszego wpływu. Powiedzmy sobie w związku z tym, że jednak teraz, kiedy oglądasz ten materiał, kiedy oglądasz Klub 555, przede wszystkim muszę Ci powiedzieć dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, na dobry dzień. <laughs> Możesz się teraz uśmiechnąć, możesz pomyśleć o mnie ciepło, bo tu jest jakieś 20 stopni, czyli nie jest źle, nie jest mi zimno teraz. A jest dzisiaj przecież, tylko teraz muszę sobie w moim kalendarzu wszystko przerzucić na odpowiednie miejsca. Jest dzisiaj czwartek. Czwartek. No, kiedy to oglądasz, to jest czwartek, bez wątpienia 124 dzień roku i 18 tydzień. Długi weekend, majówka, czas grilla, odpoczywania, często imprezowania, ale myślę też, że dla wielu może to być moment, kiedy nie tylko pomyślimy, ale porozmawiamy z bliskimi na temat naszych marzeń, zapiszemy je, opiszemy je, przepuścimy wielokrotnie przez głowę, wyobrazimy sobie, jak to będzie, kiedy nasze marzenia będą się spełniać. Nietypowe święta. Dzisiaj to Światowy Dzień Hasła, Międzynarodowy Dzień Strażaka. Wszystkim strażakom, którzy mnie oglądają, najlepsze życzenia, ale też jest dzisiaj Dzień Hutnika, Dzień Kominiarza, Dzień Garncarza, Dzień Piekarza. Więc wszystkim strażakom, hutnikom, kominiarzom, garncarzom i piekarzom najlepsze życzenia. Międzynarodowy Dzień Gwiezdnych Wojen, Gwiezdnym Wojnom najlepsze życzenia i Święto Wojskowej Ochrony Przeciwpożarowej też dzisiaj możemy w jakiś sposób celebrować.
Cytat dnia Jana Twardowskiego, który mnie zawsze rozśmieszał, to: kiedy myślę i nic nie wymyślę, to sobie myślę, po co ja tyle myślałem, żeby nic nie wymyślić? Przecież mogłem nic nie myśleć i tyle samo bym wymyślił. <laughs> Dobre, nie? Kiedy myślę i nic nie wymyślę, to sobie myślę, po co tyle myślałem. Ja myślę jednak, <laughs> że warto myśleć, żeby coś wymyślić. I nie będziemy żałować, że myśleliśmy, nic nie wymyśliliśmy, bo wymyśliliśmy i możemy dalej myśleć, żeby wymyślać. O czym myśleć, jak myśleć, po co myśleć. I tutaj możemy robić wszystkie możliwe układy tego. A ja sobie teraz jeszcze zobaczę, że do końca roku zostało 241 dni. Słońce wstało dzisiaj w Polsce o godzinie 5. A ja dzisiaj zobaczyłem tutaj rano, gdzieś tak po godzinie 7 odsłoniłem okno dopiero i zobaczyłem, że już jest jasno. Przed nami jeszcze 47 dni wiosny, a dzień jest dłuższy od najkrótszego, ciągle się jeszcze wydłuża o 7 godzin i 21 minut. To tyle tych początkowych informacji. Mam nadzieję, że wszyscy ci, co mieli już dołączyć do klubu, już dołączyli, bo to jest taki czas rozbiegówki, więc chyba czas jest teraz najwyższy. Ja poprawię sobie teraz tylko jeszcze mój telefon, bo nagrywam to z telefonu. <laughs> No i później wrzucam to do internetu i będziesz mógł to o godzinie 5:50, no bo teraz jest 5:50, prawie 6, będziesz mógł to zobaczyć. Dzwoneczek z Maroka. Taki piękny, kolorowy i generalnie tu, ponieważ jestem na plaży, więc byłem obładowany sprzętem, ale mogłem w sumie zabrać herbatę. Taką dobrą, pyszną, miętową herbatę marokańską, ponieważ tu jest to tak naprawdę dostępne na każdym kroku. Można się tej herbaty napić ze świeżymi liśćmi mięty w środku. I mam taki kubek i pytam się teraz ciebie, czy napijesz się ze mną herbaty. Ja hipotetycznie, ponieważ zaraz napełnię ten kubek pyszną, miętową herbatą, ja mam taki kubeczek pamiątkowy z napisem Marrakesz, który kupiłem sobie w Starbucksie. Może być na kawę, <laughs> może być na herbatę, ale pomyślałem sobie, że taki kubek przyda mi się nie tylko, żeby był to klubek, żeby korzystać z klubowego kubka czy firmowego. Mogę czasami przypomnieć sobie rano Marrakesz, mając taki kubek w ręce. Masz też czasami takie sentymentalne podejście do życia, że przywozisz sobie coś z takiego miejsca pięknego jak to i później pijąc z tego kubka wspominasz te chwile spędzone tutaj na przykład nad brzegiem oceanu. Dzisiaj rano siedziałem dosyć długi czas zastanawiając się nad tym, o czym ci opowiedzieć. Co powiedzieć w ogóle na temat spełniania marzeń.
I znalazłem takie bardzo fajne teksty. Pierwszy to: mówię ludziom, jeśli nie chcesz się przestawić na pozytywne myślenie, to nie szkodzi. Wyrzuć tylko z głowy wszystkie negatywne myśli, a cokolwiek tam zostanie, wystarczy. Powiedział to niejaki Bob Rotella, psycholog sportowy. Nie znam gościa, ale fajnie prawi. Natomiast przy tej samej okazji tutaj mam taką książkę Miej marzenia i zrealizuj je, o czym ludzie sukcesu wiedzą i co robią. O książce będę jeszcze mówił w sobotę. Optymista, taka <laughs> krótka historia na początek, nietypowo, ale nie mam jeszcze napisanej zapowiedzi, dopiero będę ją pisał i komentarze też dopiero powstaną, więc trzeba będzie samemu je gdzieś tam sobie przeczytać. Optymista i pesymista połączyli swoje zasoby i wystartowali ze wspólnym biznesem. Sprzedaż przyniosła fantastyczne wyniki. I po 3 miesiącach optymista był w euforii. Wspaniały początek, klienci uwielbiają nasze produkty i z każdym tygodniem sprzedajemy coraz więcej. Tak właśnie optymista relacjonował, co się wydarza. Na co odparł pesymista: wszystko dobrze, ale jeśli rzeczy będą się tak dalej toczyć, to trzeba będzie niestety rozbudować księgowość. <laughs> Ten zrobił mi dzień dzisiaj, ten właśnie, ta historia zrobiła mi dzień. I właśnie widzę tutaj plażowiczów, którzy w desperacji gdzieś tam się pojawiają i się speszyli troszeczkę, jak zobaczyli, że nagrywam. Tak w ogóle spotkałem dwójkę klubowiczów tutaj właśnie w tym hotelu. Ewę spod Częstochowy, którą bardzo serdecznie pozdrawiam, i Kubę z Krakowa, który mnie rozpoznał i zrobiliśmy sobie wieczorem przedwczoraj selfie tutaj właśnie w tym hotelu. Nie wiem, czy Kuba będzie mnie oglądał. Taki sympatyczny młody człowiek, który podszedł, żeby się ze mną przywitać. Ta historia, którą teraz przeczytałem, to nie jest ta główna historia na dzisiaj, ale ona pokazuje, że bardzo często pesymizm jest takim hamulcem do spełniania naszych marzeń, bo generalnie myśląc na przykład o założeniu działalności czy zrobieniu czegokolwiek, zazwyczaj widzimy problemy. Nie jest tak przypadkiem, że wyznaczając swoje marzenia, najpierw widzimy problemy, prawda? Ale jeżeli się nie uda, to się nie uda. Pamiętasz, kiedy byliśmy na lotnisku przed wylotem jeszcze do Afryki, przed zdobyciem Kilimandżaro? Marta Podleśna zapytała mnie, a co jeżeli nie uda ci się wejść na Kilimandżaro? Na co ja odparłem?
Nic się nie stanie. Po prostu nie wejdę na Kilimandżaro. Ale przynajmniej zacząłem w tym kierunku coś robić. Podjąłem kroki, wysiłki, żeby moje życie nie było byle jakie, żeby było pełne kolorów. To nie chodzi tylko i wyłącznie o to, żeby zdobywać kolejne szczyty, ale chodzi o to w życiu, żeby na nie po prostu wchodzić. Nawet jeżeli coś się nie uda, to przecież nic się nie stanie. To dlatego tak warto wyznaczać marzenia, bo a nuż zadzieje się coś tak wyjątkowego. I w tej samej książce znalazłem taką historię człowieka, który nazywał się Andrés Segovia. Urodzony w południowej Hiszpanii, Segovia grał na gitarze od dzieciństwa. W owym czasie gitarę uważano za niewiele więcej jak tylko instrument ludowy. Nie miała takiego poważania wśród uznanych kompozytorów i muzyków jak instrumenty orkiestrowe. Jednak Segovia dostrzegł, że tkwią w niej ogromne możliwości dla muzyki klasycznej. Jeżeli jesteś może miłośnikiem muzyki, to zapewne wiesz, jak brzmi gitara klasyczna. Ale być może tego nie wiesz, że ten styl muzyki został stworzony na początku XX wieku przez jednego człowieka. Właśnie André Segovia, który się urodził w południowej Hiszpanii. Z całym zapałem Segovia zaczął badać techniki wykonawców muzyki poważnej grających na instrumentach strunowych takich jak skrzypce czy wiolonczela. Następnie zastosował te techniki w swojej grze i wypracował własny styl. Dokonał adaptacji klasycznych kompozycji takich mistrzów jak Bach i nauczył się grać je na swoim instrumencie. W 1909 roku Segovia, mając 16 lat, zadebiutował klasycznym koncertem. 10 lat później, w roku 1919, odbył światowe tournée i podbił świat muzyki poważnej. Niebawem kompozytorzy po raz pierwszy zaczęli tworzyć muzykę klasyczną na gitarę i narodził się nowy rodzaj muzyki dla sal koncertowych. W ciągu niespełna 80 lat Segovia zupełnie zmienił postrzeganie swojego instrumentu. Podobnie jak w przypadku wielu zrealizowanych marzeń, wpływ Segowii na muzykę daleko wykroczył poza to, co on sam sobie wyobrażał. Można wykazać, że jego dokonania otwarły gitarze drogę nie tylko do sal koncertowych, ale także do zespołów jazzowych. To z kolei doprowadziło do gitar elektrycznych i muzyki rockowej. Jeśli lubisz muzykę takich wykonawców jak Les Paul, Chuck Berry, Jimi Hendrix czy The Beatles, Van Halen czy Green Day, to podziękuj Andresowi Segovii. Gdyby nie on i jego marzenie, muzyka XX wieku poszłaby w zupełnie innym kierunku. Jeśli ktoś odkryje swoje marzenia i poświęci się ich urzeczywistnieniu, nie da się wręcz przewidzieć, jakiego rodzaju skutki to przyniesie. To jest bardzo piękne zdanie, prawda?
Wpływ Segowii na muzykę daleko wykroczył poza to, co on sam sobie wyobrażał. Nigdy nie wiemy tak naprawdę, w jakim kierunku potoczy się nasze życie, kiedy spełnimy swoje kolejne marzenie. Prawda? To dlatego właśnie tak bardzo warto. Ciągle się zastanawiam nad tym, wiesz, mówię do ciebie, mówię do ciebie. Zastanawiam się nad tym, czy moje słowa docierają tylko do twojej głowy, czy docierają do twojego serca. Bo jeżeli docierają do twojego serca, to wykorzystasz jeszcze ten czas, majówkę, długi weekend na to, żeby stworzyć swoją listę marzeń. Żeby je spisać, stworzyć ich 100, 200, może nawet więcej. Nie tylko tych ogromnych, typu zdobycie kolejnej góry, czy zdobycie korony świata, czy tylko korony Polski. Obojętne. Ważne jest, żeby je mieć. Żeby ciągle jeszcze spędzać czas na myśleniu o tym, co w moim życiu i twoim życiu może jeszcze nastąpić, a nie tylko na wspomnieniach, bo tak jak ostatnio powiedziałem, starość zaczyna się wtedy, kiedy więcej czasu spędzamy na wspomnieniach niż na marzeniach. To dlatego właśnie będę cię zawsze zachęcał do tego. Jest taka jeszcze jedna historia. O właśnie, taki tekst znalazłem Beaty Pawlikowskiej, który jest w mojej książce, w rozdziale Nie możesz dać innym tego, czego sam nie masz. Można okłamać cały świat, nauczyć się roli Supermana, kreować swój obraz za pomocą markowych ubrań, butów i gadżetów. Zmusić ludzi do podziwu, szacunku i posłuszeństwa, ale własnej duszy nie da się oszukać. Piękne zdanie, prawda? Nie da się własnej duszy oszukać. I tak jak pisał Paulo Coelho w książce Pielgrzym, kiedy przestajemy marzyć, nasza dusza umiera, ponieważ marzenia są pokarmem dla duszy. A duszy nie da się oszukać, jak napisała Beata Pawlikowska. Musisz wiedzieć, kim naprawdę jesteś. Musisz znać swoje marzenia. Musisz wiedzieć, dokąd zmierzasz i po co. Musisz żyć w zgodzie z samym sobą, w przeciwnym razie dusza nie da ci spokoju. Beata Pawlikowska. Do czego mnie to jeszcze przekonuje? Możesz być dla ludzi wokół ciebie, dla swoich dzieci, bliskich, przyjaciół, możesz być wzorem, ale też możesz być przestrogą. Możesz być godnym podziwu, ale też możesz być godnym politowania. Tak naprawdę ty decydujesz o tym, jak będziesz postrzegany przez świat. Możesz mieć to generalnie gdzieś, żeby nie powiedzieć w dupie. Powiedzieć, co mnie to obchodzi. Ja myślę jednak, że każdy z nas przychodzi na ten świat po coś.
I warto inspirować innych ludzi i robię to codziennie od prawie 5 lat, inspirować ludzi do lepszego życia. Żeby jednak to robić, trzeba najpierw zacząć od siebie. I taka historia jeszcze jedna jest na dzisiaj. Pewnego razu podążając drogą wiodącą przez malownicze okolice, cieszący się życiem młody wędrowiec spotkał zgiętego w pół człowieka dźwigającego coś niewyobrażalnie ciężkiego. Kiedy wędrowiec spytał nieznajomego, dlaczego skazuje się na takie męki, w odpowiedzi usłyszał: haruję i cierpię po to, by moje wnuki i dzieci były szczęśliwe. Przez całe życie mój pradziad harował i cierpiał dla dziadka, dziadek cierpiał dla ojca, a ojciec dla mnie. Ja robię to samo dla moich dzieci i wnuków, by mogły zaznać szczęścia. Zdumiony wędrowiec spytał ostrożnie, czy kiedykolwiek ktoś z rodziny nieznajomego był szczęśliwy. Nieznajomy odpowiedział, że nie, ale jego dzieci i wnuki z pewnością będą. Wtedy młody wędrowiec skomentował te słowa następująco. Analfabeta nie nauczy nikogo czytać, a kret nie wychowa orła. Najpierw naucz się sam być szczęśliwy, wówczas zrozumiesz, jak uczynić szczęśliwymi swoje dzieci i wnuki. Będzie to najcenniejszy prezent i spadek, jaki możesz im dać. Aby marzenie mogło się spełnić, najpierw musisz marzyć. Ale wracając do tej historii, co chcesz pokazywać innym ludziom? Co chcesz pokazywać swoim dzieciom? Prowadzić byle jakie życie? To twoje dzieci powiedzą, aha, mój tata, mój dziadek, mamy taką tradycję, wiesz, u nas jest w rodzinie taka tradycja, że prowadzimy byle jakie życie. Wiesz, to po prostu wszyscy są co do tego zgodni. Pradziadek, dziadek mieli byle jakie życie, więc ja też nie mam innego wyjścia, po prostu muszę mieć byle jakie życie. Ale możesz przerwać ten magiczny, zaklęty krąg i powiedzieć, od dzisiaj inaczej. Od dzisiaj zaczynam marzyć, zaczynam dążyć do spełnienia moich być może dawno zapomnianych marzeń. Tak jak powiedziałem przed chwilą, może ci nie chodzić o to, żeby cię ktoś podziwiał, ale przynajmniej zrób coś może dla swoich potomnych, dla twojego otoczenia i pokaż, że ciągle warto spełniać swoje marzenia. Ja tutaj będąc w Maroku, pomimo tego, że pogoda wcale nie jest najlepsza, ale zazwyczaj gdzieś koło 11 wychodzi słońce. Dzisiaj będziemy uprawiać ciekawy sport. Mianowicie będziemy uprawiać tak zwany sandboarding, to się chyba tak nazywa, czyli na desce będziemy zjeżdżać po piasku z wydmy. Ha! Nigdy tego nie robiłem! I powiem ci, nawet niespecjalnie miałem to na liście marzeń, ale czyż nie jest to ekscytujące, że będę mógł dzisiaj zamiast po śniegu jeździć po piasku na desce.
Pła! Już kiedy słyszysz te słowa, będę miał już to za sobą. Ale podzielę się z tobą na pewno w sobotę wrażeniami z tego, jak to miało miejsce. Pewnie będą jakieś zdjęcia na Instagramie, czy też na Facebooku. Może zacznij mnie po prostu oglądać na Instagramie, jeżeli jeszcze tego nie robisz. Czyli będzie dzisiaj sandboarding, tak to się chyba nazywa. Jutro, czyli w czwartek, czyli to dzisiaj tak naprawdę w stosunku do tego, co mówię, będzie hamam. Będziemy masowani, będziemy wygrzewani, odpowiednio nacierani różnymi środkami. Hamam to taka marokańska łaźnia. I wreszcie w sobotę konie, jeepy, wielbłądy. Teraz powiesz, no dobra, to wszystko jest takie już obeznane, pospolite. A ja się tym bardzo cieszę, wiesz? Bardzo się cieszę tym, że będę mógł zjeżdżać dzisiaj na desce. Więc bardzo się cieszę na konie. Wiesz, powiem Ci jeszcze o jednym marzeniu, które zapisałem w czasie pobytu tutaj w Maroku. Jest tutaj bardzo sympatyczna dziewczyna, która mieszka tutaj w Maroku, ma partnera Marokańczyka i ma z nim razem firmę. Mają konie, wielbłądy, to właśnie u nich będziemy. I organizuje wyprawy, tygodniowe wyprawy konne na Saharę. Zapisałem to jako marzenie. Spędzić tydzień na Saharze w miejscach, gdzie nie docierają turyści. Spać w namiotach, spędzić czas poza zasięgiem. Nie będzie klubu wtedy, albo nie, no nagram po prostu ten klub, albo ktoś zrobi inny. I przeżyć coś absolutnie wyjątkowego. Zobaczyć, to jest właśnie jedno z moich marzeń, zobaczyć gwiazdy daleko od ludzkich siedzib na Saharze. Spędzić tam noc. Podobno trzeba zakładać skarpety na buty, żeby skorpiony nie powłaziły do środka. <laughs> To też może być ciekawe. Tak naprawdę chodzi o to, żeby życie miało smak. Ktoś powie teraz, o, to na pewno drogie będzie. Wyobraź sobie, że kosztuje to chyba 700 euro, czyli nie jest to jakiś wielki wydatek. Spędzić tydzień na pustyni, na koniach, w namiotach, jedząc tam posiłki, spędzając czas zupełnie inaczej niż normalnie. Nakład rzędu 700 euro plus przelot z Polski, z Krakowa do Agadir może kosztować kilkaset złotych, czyli łącznie można zamknąć kwotą 4000 złotych spełnienie takiego marzenia. No oczywiście tydzień trzeba mieć do dyspozycji jeszcze, żeby to zrobić. Myślę, że jak będę znał termin, powiem o tym, bo może do nas dołączysz. Mamy kilkanaście miejsc. Napisz w komentarzu, czy jest to dla ciebie atrakcyjna propozycja, żeby spędzić razem W takiej grupie kilkunastoosobowej tydzień na Saharze. Koszt niewielki, rzędu kilku tysięcy złotych. Nie wiem jeszcze, ile będzie to kosztowało w momencie, kiedy będę spełniał to marzenie, ale napisz mi w komentarzu, czy byłoby to dla ciebie atrakcyjne. Tak powstają marzenia. Kiedy spełnia się jedno, pojawiają się kolejne. Ktoś opowie ci o czymś, że coś przeżył, zobaczył i ty mówisz w tym momencie, wow, też tak chcę. Czy może się okazać, że nie będzie mi się podobać? Może się okazać. Wszystko może się okazać. To jednak oznacza, że cały czas coś się dzieje, że jestem na drodze. Wiesz, o co chodzi tak naprawdę? Żeby nie zastygnąć w bezruchu. Żeby nie spocząć. Żeby ciągle się rozwijać. Uczyć. Również na błędach. Cieszyć się życiem. Spełniając kolejne marzenia, zmieniamy się. Dzieje się w nas coś niezwykłego, wyjątkowego. Stajemy się bardziej dojrzali, mądrzy, doświadczeni. Być może inaczej patrzymy na świat, na ludzi. Tak a propos ludzi, nie spodziewałem się, że będą tu tak niezwykli, sympatyczni i życzliwi ludzie. To jest coś niesamowitego, jak życzliwi ludzie tutaj są. Pozytywnie nastawieni. Właśnie ta nasza znajoma Agnieszka opowiadała nam, spadła mi słuchawka. Wypadła mi słuchawka z ucha. Ta nasza znajoma opowiadała nam, że prawie w każdym marokańskim domu jest pokój i możesz tam przenocować, przychodząc po prostu i prosząc o nocleg. Jest to u nich normalne, nie oczekują za to pieniędzy. Nakarmią, napoją i jeszcze wysłuchają, obejrzą zdjęcia, które im pokażesz, opowiesz im swoje przygody. Jest to w Maroku podobno normalne, że możesz zapukać do dowolnego domu i zostaniesz ugoszczony i niczego nie będą oczekiwać w zamian i zrobią to z niesamowitą życzliwością. Może kiedyś spróbuję, że może po prostu może ja to zapiszę jako marzenie, żeby zapukać do dowolnego domu, powiedzieć dzień dobry i powiedzieć nie mam gdzie spać, jestem głodny. I zobaczyć, jak zostanę przyjęty. Co myślisz, czy to jest dobry pomysł? Napisz mi w komentarzu.
Dobrze, dzisiaj jest bez muzyki, bez wszystkich tych wodotrysków, ponieważ jest dzisiaj czwartek, ja tu jestem do niedzieli jeszcze, więc teraz powiem coś, ale nie śmiej się. Kiedyś, kiedy Magda z Basią nagrywały odcinek chyba na Wyspach Zielonego Przylądka w ubiegłym roku, ktoś napisał: znowu te Eleonory. <laughs> I tak już zostało. Jutro będą Eleonory prowadziły Klub 555, czyli w piątek, piąteczek, piątunio. Nie usłyszysz tego z moich ust, ale Eleonory będą, czyli Basia i Magda poprowadzą temat marzenia, a później w sobotę będę znowu jeszcze ja z tobą. Nie wiem jeszcze, czy nagram, czy będę na żywo. Jak na żywo, to jest po prostu kompletnie ciemno. I tak sobie pomyślałem, że może będzie inaczej, fajniej nagrać to jak Ernest Hemingway w kapeluszu, na plaży, z szumem oceanu w tle zamiast muzyki. Prawda? Wyjątkowo. Dziękuję Ci za dzisiaj. Pamiętaj o tym, że warto żyć. Zakochać się w życiu, spełniać marzenia, przeć naprzód ciągle i sprawić, żeby życie nie było byle jakie, żeby było wyjątkowe, żeby stało się po prostu arcydziełem, bo jeżeli dobrze przeżyjemy nasze życie, to w zupełności wystarczy. Pamiętaj, żeby ciągle mieć więcej marzeń niż wspomnień, bo wszystko to, co najlepsze, jeszcze przed nami. Do zobaczenia. My widzimy się w sobotę, a jutro Eleonory, czyli Basia i Magda. Do zobaczenia. Wszystkiego, co najlepsze Ci życzę. Trzymaj się. <clears throat> Zapomniałem. <clears throat> Dla wszystkich tych, którzy mieli dzisiaj urodziny, mają najlepsze życzenia.